W dzisiejszym odcinku będziemy oceniać polskie kluby żużlowe.
A tak w ogóle, cześć, z tej strony Piotrek, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Tier List, ale przed prosiłbym o zostawieniu łapki w górę i subskrypcji z dzwonkiem po więcej kontentu i bez zbędnego przedłużania zapraszam was do oglądania. Na wstępie mówię, że nagrywam to drugi raz, bo pierwszy raz nagrałem to bez dźwięku i w dodatku jestem trochę przeziębiony, więc wybaczcie mi za barwę głosu. I na wstępie zaznaczam, że ja się nie znam trochę na żużlu, bo ja o żużlu słyszałem z kibicowskiego community TikToka, że żużel jest najbardziej popularny na ziemi lubuskiej. Jedyne co słyszałem o żużlu to ten wielki Falubaz i wielka Stal Gorzów. I podobno mają ultrasów, którzy robią dobre oprawy, dorównując klubom z pierwszej ligi. A więc teraz zaczynamy. Apatortoruń. Neutral, bo nie lubią jednego z moich widzów. Teraz Falubaz. O, Falubaz to top klub żużlowy. Bo słyszałem, jak kibice Falubaza na derbach ziemi lubuskiej wywiesili transparent, no w sensie chyba trzech kibiców Falubaza na młynie Stali Gorzów wywiesiło transparent tylko Falubaz. Tylko Falubaz! Tylko Falubaz! Tylko Falubaz! Tylko Falubaz! Nie wiadomo, co się potem stało z tymi kibicami, trzema, bo podobno trzej kibice to wywiesili. I strzelam, że najprawdopodobniej zostali pobici za takie coś. Następnie mamy kolejarz Opole. Neutral. Orzeł Łódź. Ne- też neutral. Polonia Bydgoszcz. Słyszałem o nich. Lubię. I podobno mają sekcję piłkarską. I w dodatku chyba bodajże dobre relacje lub układ z Stomilem Olsztyn. Tym piłkarskim oczywiście. Następnie mamy klub, który znam też z piłki nożnej, czyli R O W Rybnik. Też lubię. Teraz mamy Stal Gorzów. O, to jest top klub, bo mają ten sam poziom kibicowski co Falubaz, w sensie podobny, bo zaraz ktoś mi napisze w komentarzach, że kibice Falubaza są lepsi od Stali, albo kibice Stali są lepsi od Falubaza. Śląsk Świętochłowice.
No, neutral, szczerze. Ej, a tak w ogóle gdzie są Świętochłowice? Dobra, wpisujemy. Świętochłowice. A, to jest na Śląsku. Dobra, więc teraz przechodzimy do dalszego oceniania. Unia Tarnów. Top, bo ultrasi Unii Tarnów, w sensie ci piłkarscy, mieli układ z moim rodzinnym klubem Stalą Sanok. Tu chodzi oczywiście o piłkę nożną, mimo że oceniamy teraz kluby żużlowe. Sparta Wrocław. No neutral, szczerze. Stal Rzeszów. Nienawidzę, bo tradycyjnie Stal Rzeszów to Żydownia. I tyle. G K M Grudziądz. Też neutral. Następnie przechodzimy do Wandy Kraków. Też szczerze neutral. Włókniarz Częstochowa. Też, też neutral. Unia Leszno. W ogóle Unia Leszno ma bardzo fajny stadion. I tam chyba pisze Leszno Wita. Następnie mamy Motor Lublin. Też, też to jest klub, który ja bardzo lubię. Żużlowy oczywiście. Wybrzeże Gdańsk też, też neutral. Start tak samo. Wilki Krosno. Mam przeczucie, że kibice Wilków Krosno to są kibice Cyganów. Mam takie przeczucie. To samo co Stal Rzeszów. Więc mógłbym dać do nienawidzę. Ostrovia, Ostrowiec Świętokrzyski. No też lubię. P S Ż Poznań. Neutral. I Wiktoria Piła. E, mój widz Jugosłowianin jest kibicem Wiktorii Piły. W sensie tego klubu żużlowego. Bo mój, bo mój widz Jugosławin wspiera żużlowo Wiktorię Piłę, a piłkarsko e, klub piłkarski z Piły. I to będzie już koniec na dziś, widzowie. Mam przeczucie, że film trwał z jakieś pięć minut, więc w tym momencie będę się z wami żegnał. Nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę i subskrypcji z dzwonkiem po więcej kontentu. Cześć!